Po Krynicy jeżdżą takie meleksiki, to się nazywają, nie Ewka?
Tak jest.
Meleksy takie elektryczne i nieelektryczne i wożą ludzi po 5 zł od osoby i sobie można dojechać, jak gdzieś jest daleko.
No właśnie.
Ja chcę powiedzieć tym
Powiedz, czym się martwisz, Ewka?
Twój pies hałasuje tam.
Pies hałasuje w lokalu, nam, znaczy w naszym.
Szczeka, wyje, piszczy.
Szczeka, wyje, piszy, a przecież nie weźmiemy go ze sobą, prawda?
Byśmy mogli, by dziecko ugryzł, by było fajnie.
Byśmy mogli, Igor mówi. Ty, a co ten ma dwa
Moglibyśmy wziąć i...
Aby dziecko ugryzł.
lusterka?
On ma do przyczepy jeszcze.
A.
Jakbyśmy byśmy go mogli wziąć, jakby Donia go non stop nosiła.
Nie, bo byśmy do lokalu nie weszli, żaden.
Ale do lokalu nie wejdziemy, a
Igor, rękę daj mi.
trzeba jakieś frytki zjeść i jakąś herbatkę z cytrynką wypić, nie?
Tu idziemy, nie? Tak, tak.
Bo zimno jest. <laughs>
<laughs> A ta po tyłu.
Nie po schodach, idziemy tam prosto, nie?
Ale przecież to jedna droga.
Czy tu? No tak, ale może tędy lepiej, czy nie?
A z czym lepiej? Chodź.
No, bo tu więcej ludzi jest, a tu mniej.
Po schodach będziesz chodził.
No, po schodach mnie ciąga takich.
Patrz, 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 ten zaraz sobie zęby wybije. Daj rękę.
A tutaj na ten basen naprzeciwko, o, tutaj można iść. Port 21, widzisz?
No, no, to tutaj właśnie.
A Donia jest tam. Ubrała się, wystroiła się jak stróż w Boże Ciało i jest.
Jest normalne akurat.
Dobrze.
Wiesz, ja wiem, że ty jesteś dresem na co dzień, ale ja nie jestem.
Ja jestem dresem na co dzień, a Donia nie jest.
Igor.
Co?
Patrz jaki niegrzeczny jest.
Idziesz ręką, widziałeś? On chce dostać zabawkę, mi się wydaje.
Nie, on nie dostaje zabawki, bo on wziął sobie dwa pistolety i różne inne rzeczy.
A dlaczego oni nas nie umiejscowili w tym?
A tutaj mamy port 24, no to tutaj mamy
Aha, bo miejsc nie było. Ja widzę 21, nie wiem dlaczego to...
no <laughs> 21.
<laughs>
To tutaj mamy ten basen chyba tu jest, nie?
Na pewno. Nie chyba, na pewno.
No. Na pewno. Igorku, gdzie jest nasze jedzenie, powiedz?
Robi się.
Co zamówiłeś sobie?
Pizzę wielką pepperoni i Coca-Colę.
<laughs> Rozumiem. A Donia, ty co zamówiłaś?
Zestaw. Jedzenie.
Donia jedzenie zamówiła.
Donia to dobrze, że jedzenie namówiła, bo na obiad przyszła, nie?
No właśnie, w sumie tak.
Ja wiem, że wy to jakieś świństwa jecie.
Jakie świństwa? My to sobie rybę zamówiliśmy.
Ja jem rybę.
Robimy to? Co się tak kręci?
Ewka, a ty co zamówiłaś? Powiedz tutaj.
No, że nad morzem, no to rybę, nie?
Aha.
Rybę sobie zamówiłam.
Rybę i...
Nie chciałabym się rozczarować. Oj, nie chciałabym.
Właśnie musimy znaleźć tą basztową.
Będzie zła recenzja na kanał.
Tak, tak, recenzję wystawimy, bo pan kelner obiecał, że ryba jest dzisiaj kupiona z kutra.
Oczywiście. Jesteśmy w jakiej jesteśmy? Tak. Właśnie.
No więc zobaczymy.
Mama wysmakuje.
A ty poznasz?
Poznam, a ty nie poznasz mrożonej ryby?
Nowa Magda Gessler.
Ja piwo poznam, czy jest nie ten <laughs> nową.
On poznał piwo.
Ja poznam piwo, czy jest bezalkoholowe, czy alkoholowe.
<laughs> Tata mówi, weź sobie jakiekolwiek piwo.
Czemu?
Bo to dla mnie to jakiekolwiek.
<laughs>
Bez różnicy, ważne, żeby tam...
No, no.
Nie. A ty sobie wziąłeś co? Flądrę?
Porter se wziąłem, piwo.
Ale flądrę sobie wziąłeś?
Flądrę sobie wziąłem, tak.
Ale z czym? Z frytami.
Z frytkami, z zestawem surówek.
Żebyś mnie się nie poczęstował moim pieczonym ziemniakiem.
Ja właśnie miałem wziąć to twoje i nie wiem, czy czasami nie zjem...
<laughs> Czy się nie zamienimy?
Czy nie zjem i twojego i mojego, a ty wypijesz najwyżej moje piwo.
Tata, zamień kamerę. Tata, zamień kamerę.
Jak już. A ja wezmę sobie, kupię drugie. Zamienić kamerę?
Mamo, ty masz... Tak.
Dobrze, poczekaj.
Co?
Brew, nie, jedną.
Ja mam taką flądrę. To jest flądra, bardzo dobra. Frytki, zestaw surówek. Igor wziął sobie...
Pizzę.
Dobra pizza.
Tak.
Wiadomo co?
A Donia, co ty masz?
To jest pierś z kurczaka, frytki i sałatki.
Zestaw surówek? Nie, ona też ma zestaw, ty.
Ja.
<laughs> Jaka dziwna.
<laughs> A Ewka wzięła... Czekaj, Ewa wzięła coś, co ja muszę spróbować. Bo to jest ten...
Mhm. Pstrąg w sosie koperkowym.
Pstrąg w sosie koperkowym. Bardzo dobrze, że wygląda, ale czy to będzie dobre, to nie wiem. Zajebiste. Ale droższe ode mnie, od mojego, bo moja flądra 8 zł, a jej pstrąg 14.
Nie da się oderwać.
Czyli kto jest oszczędniejszy? Ja. Dziękuję, na razie i smacznego wam życzę.
<laughs> Przegrywa z Donią. Dobra, Donia. Kotuś, no nie daj się tak. <laughs> Wbił.
Jeden gol tylko!
<laughs> Tata jak się boi o tą bramę swoją.
<laughs> Powiedz coś elokwentnego.
Do tego nocnego, nie, do tego nocnego klubu.
Onomatopeja. A.
O, właśnie.
I wtedy przyszli do niego koledzy i pili alkohol, a jak alkohol im się skończył, to poszli do tego nowego nocnego klubu, tego Disco Night Forever for you, me go touch me, kiss me if you want your baby house.
To mają psychę ludzie z rytą, nie? <laughs>
To jest kabaretowy ten.
No.
Bardzo fajny zresztą kabaret, nie?
Tu jesteśmy, no. Tu jesteśmy u tego, u fryzjera, żeby obciąć tego chłopaczka, o.
Tego gościa będziemy obcinać.
Bo on ma za długie włosy.
No to tego ogolimy, nie?
Ja sobie też zrobię na czarną farbuję i trwałą jakąś sobie zrobię.
<laughs> Brwi sobie zrób.
Czekaj, strzelę se, bo mi okulary zaparowały, o. Strzelę sobie trwałą.
Mhm.
Jakieś loczki z tyłu, Ewa, co ty myślisz?
Myślę, że loczki to jest to.
Z przodu długo, a z tyłu krótko bym se zrobił.
I loczki.
<laughs> Tak jak ty, no. Dobrze.
Loczki.
Jak tam sytuacja z małym? Nie oglądaj się, ja tu jestem cały
Ewka, <laughs> jak wyglądam?
kobieco.
Kobieco? Fajne okularki mam, tylko wszystko widać w nich.
No o to chodzi.
<laughs> A ty?
Żeby ci oczu nie było widać.
A ty masz moje.
No teraz zamykamy buzię.
Ty wyglądasz męsko, a ja kobieco, widzisz?
No nie wiem, z tą łysą głową.
Robi się taki chrupiący pod koniec, nie wiadomo, jak tak to byś zrobił.
Co jesz?
Jem dietetyczny ten sorbet.
Dietetyczną bitą śmietanę je.
Ja widzę, że to jest gofry.
Nie, to nie jest go.
Nie? To jest dietetyczne.
To są warzywa, owoce i wszystko co zdrowe.
Raf i wega.
No.
Igor, co jesz?
Bitą śmietanę z nutellą.
O.
Z nutellą bitą śmietanę.
A mama co je? Ja też nic.
Kto to zdąży z nimi zjeść tyle?
No.
Trzeba mieć dwa żołądki chociaż.
2 metry już coś chcą. 2 metry i już są.
Nie wiem, czy to jest bita śmietana.
I już są gotowi, nie?
Tak.
Tu loda.
Spróbuj, czy to jest bita śmietana. Taka dziwna trochę.
To jest bita śmietana.
Jo? Wygląda jak jakiś krem.
No pewnie. Pyszna bita śmietana.
Smacznego. Dietetyczną.
Dziękuję. Co macie ładne z Donią? <laughs> No mów, zdjęcie. Donia, a ty co masz ładne z Igorem?
Szejki.
<laughs> Mama, czemu ty sobie nie wzięłaś nic?
Kanał mój, nie tak.
Daj spokój, od tego też nos boli taki zimny.
Nos boli, takie zimne, mówi. Tu Donia sobie kupiła takie glasses.
Sunglasses.
Dobrze, idziemy.
Idziemy.
No pa, na razie.
Z Bogiem.